Model dokonywania oceny lub samooceny działań lidera, część pierwsza. Wstęp. Model oceny adresowany jest przede wszystkim do liderów, którzy prowadzą innych w uczniostwie, prowadzą małe grupy czy kościoły domowe nastawione misyjnie i pod tym kątem przygotowana jest treść. Jednak w wielu punktach model ten może służyć generalnie liderom, którzy chcą stosować zasady uczniowskiego myślenia, po ewentualnym dostosowaniu do specyfiki tego, co robią. W uczniostwie chodzi o jakość. To z niej rodzi się jakościowa ilość. Ponieważ idąc do celu napotykamy różne wyzwania, różne rozpraszacze, a czasem mamy pokusę pójść na skróty, to ważne jest, aby co jakiś czas weryfikować to, co robimy i w jaki sposób to robimy. To pomaga liderom utrzymywać kurs podążania za zasadami uczniowskiego sposobu myślenia i działania, a tym samym wpływa na jakość. Ocenę dobrze przeprowadzić w małych, dwu-, czteroosobowych grupach dla zachowania warunków do otwierania się przed sobą. Osoba, która odpowiada za wielu liderów, tak samo powinna przejść przez ten proces, choć niekoniecznie z dowolnym liderem. Najlepiej z kimś dojrzałym duchowo, kto rozumie charakter i specyfikę służby, którą ktoś niesie. Możliwa też jest samoocena, choć najskuteczniejsze jest, gdy można z kimś o wnioskach porozmawiać, bo ktoś może z zewnątrz coś dostrzec, czego my nie będziemy widzieć. Model oceny opiera się na pytaniach do każdej zasady. Pomagają one uświadomić mi, jak funkcjonowałem, w jakim stopniu trzymałem się zasad. A wszystko po to, aby móc wyciągnąć konstruktywne wnioski i wzmacniać to, co właściwe, a korygować to, co do zmiany. Zasada bycia świadomym uczniem Chrystusa. Każdy uczeń Chrystusa powołany jest do czynienia innych uczniami i prowadzenia grupy jako lider. To mogą być bardzo małe grupy, a liderowanie może mieć różne poziomy, ale każdy jest powołany, aby to robić. Stąd tak ważne jest świadome i celowe działanie, aby na każdym kroku kształtować innych jako uczniów Jezusa. Przykładowo, nauczając, można skoncentrować się na przekazywaniu doktryny, a jednocześnie nie inspirować do zastosowania danej prawdy. Bez akcentowania bycia wykonawcą słowa można prowadzić ludzi tylko do coraz większej wiedzy, ale można też poświęcać czas na rozmawianie o tym, jak udaje się uczestnikom grupy kościoła domowego stosować nauczane prawdy. Lider nie może dać wzrostu, ale może stwarzać warunki jako świadomy uczeń Chrystusa.
Pytania, które warto zadać. Czy to, co robiłem i w jaki sposób to robiłem, pomagało w byciu uczniem Chrystusa? Co było właściwe, a co mógłbym zmienić? Powiedz o tym krótko, prosto, konkretnie. Ciąg dalszy nastąpi.